Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj mam sporo do opowiedzenia, troszeczkę też z różnych, z różnych innych dziedzin, z których wszystkich ja też korzystam. Przede wszystkim chciałabym zacząć od tego, patrząc na energetykę dzisiejszego dnia, czyli dzisiaj jest dwudziestego marzec, a ten dwudziesty marzec, kochani moi, to jest um, czwartek. Czy ja czegoś nie pomieszałam? Tak, czwartek, dwudziestego marca. No i właśnie, zobaczcie, to już samo wejście pokazuje to, że dzisiejszy dzień jest dniem dużego zamieszania. Dzisiejszy dzień jest bardzo szczególny też, tak jakby przygotowujący nas pewnie na ten dzień następny, bo to już widać i czuć, jeśli chodzi tak zwanie o energetykę. Dzień zamieszania, dzień y, taki, których, ale też dla wielu jest to dzień bardzo wielu po prostu okazji. Ważne, żeby z tych okazji umiejętnie <clears throat> i w czas skorzystać. Ale jest to też taki dzień, w którym uwaga na różnego rodzaju deklaracje. Jeżeli dzisiaj z czymś się zdeklarujecie komuś, pomogę, zrobię, wezmę to na siebie, z tobą, tak? To to jest ten dzień, z którym później nie, nie przelewki za jakiś czas. On ewidentnie da swój po prostu tak zwany znak. Dwudziestka, jeśli występuje tak zwanie w numerologii, jest tą, jest tą energią, która mówi, że życie wytworzy ci takie okoliczności za jakiś czas, gdzie będzie trzeba zdać i pewien tak zwany egzamin w tej konfiguracji, że trzeba się liczyć, że coś można dzisiaj stracić. Jeżeli cokolwiek dzisiaj będzie można stracić, od tego zacznijmy, a później przejdziemy do bardziej optymistycznej energii yy, udziału jej w dzisiejszym dniu, to jest właśnie tak jakby ten dzień, który jest dwadzieścia trzy, czyli to jest cesarzowa. Dzisiaj trzeba uważać, jak się zaprezentujecie, jak ktoś was oceni, jak ktoś będzie chciał powierzyć wasze obowiązki. To jest ten dzień, gdzie dzisiaj właśnie to, jak się prezentujemy, czym i kim jesteśmy, jest i właśnie. Jeżeli macie jakieś znajomości, jakieś układy, tak, to jest ten dzień, czy pochodzicie z jakiejś rodziny, to dzisiaj jest ten dzień, którym mówi się, że warto się tym po prostu podeprzeć. Jest to też czas, gdzie w kluczu wcielenia mamy dwadzieścia trzy z dwudziestki i trójki. Ale te dwadzieścia trzy w swojej konfiguracji jest też z energetyką dzisiejszego dnia, jest trzydziestką dwójką. Chyba że ja coś źle policzyłam. Niemniej jednak, jeżeli są takie sytuacje w życiu, ja zakładam, że tak miało być, że to widocznie tak wszechświat, Przenajświętsze istnienie, Bóg pokazuje, chociaż wiele osób powie tutaj Boga, to ty tutaj nie mieszaj do tych kart, tak? Co komu? I to jest ta opcja, gdzie ten dzień będzie takim lustrzanym odbiciem. Takim lustrzanym odbiciem każdego człowieka, którego dzisiaj spotkacie. Pewne sytuacje będą lustrzanym odbiciem, czyli pokażą troszeczkę z innej perspektywy to wszystko, co pomijaliście w życiu dzisiaj. Dzisiejszy dzień, mimo że po całej numerologii, energetyce i tym, co to jest, nie pokazuje pewnej sprawy, a mianowicie to, nie bez kozery ubrałam ubranko, ten kolor, będę mówiła o kolorze w aurze, Ten kolor tej bluzeczki, którą kupiłam nieopatrznie, dlatego że miał ładne rękawy, ja to lubię, jest kolorem bardzo trudnym dla ludzi i tak sobie myślę, podszukam, bo ja już w jednym dniu miałam ten sweterek z racji chyba pierwszych dni w miesiącu. To jest energia taka podobna do łososiowej. To jest kolor taki, który w tym odcieniu troszeczkę właśnie jaśniejszym, ale do łososiowego jeszcze mu bardzo, bardzo daleko mówi, uważaj, żeby nie zrobić sobie jakichś długów, czy to życiowych, czy to właśnie zobowiązań, czy to... I uwaga, żeby je spłacić, czyli ktoś kiedyś wyświadczył wam jakąś przysługę, no to dzisiaj, jeżeli poprosi was o zwrot tak jakby tej przysługi, tak, to to dzisiaj ten dzień jest najbardziej właściwy. Ja bym powiedziała, i to jest sprawy, które trzeba po prostu załatwić, bo później możemy my znaleźć się znowu w takiej sytuacji. I też z racji dzisiejszego dnia, który może nam wystawić rachunek. To jest ten dzień, gdzie nie, nie warto po prostu odłożyć, powiedzieć, nie, dzisiaj tego nie zrobię, tak? O, warto odłożyć wszystko po prostu tak zwanie inne i pilnować się tego, do czego dzisiaj się wmieszacie. To jest też ten dzień, nie bez kozery zamówiłam i niepasującą. Założyłam y, tego koloru właśnie takiego jasnej musztardy, y, kolor tej spinki, tak, tutaj to nie jest nawet broszka. Niemniej jednak to jest właśnie kolor, który bardzo wiele różnych energii neutralizuje. Ja pewnie za jakiś czas zapomnę do końca, bo to ten odcień bardzo szczególny, tu jest więcej żółtego niż zielonego. Nie wiem, jak zobaczycie to w swoich komórkach. Kiedyś mówiło się sraczkowaty, po prostu i tyle. To jest kolor, który bardzo układa, gasi, okiełznuje, że takiego słowa i wyrażenia tutaj użyję, wszystko to, co jest związane z mm, uspokojeniem, tak? Mimo że ze sraczką się kojarzy, no nie ma, <laughs> nie ma co ukrywać. Natomiast jest to kolor, który warto gdzieś mieć przy sobie i y, tylko pamiętajcie, to nie jest y, tyle co groszku i wiecie, czy, czy kukurydzy, to musi być większe, jeżeli to ma mieć swoje odznaczenie i swój symbol i ta energia ma być w jakiś tam sposób aktywna. Tym kolorem można się wzmocnić, kiedy chcemy, żeby pewne sprawy ogasły, czy czyjeś emocje, tak, czy pewnego rodzaju sprawy, które chcecie, żeby się rozeszły, ale chcecie je rozwiązać, a nie ominąć się i wyłgać się, czy przejść tak zwanie bokiem, bo to tak nie zadziała. Ja w ogóle nie czytam, nie, nie szukam rzeczy, które mają pomóc tak zwanie złodziejowi ukraść, więc miejcie to wszystko po prostu tak zwanie nad uwagę. One pomogą to, co po prostu będę pewnie wspominała o tym, czym bardziej będę oswajała się z tym medium i z tym nagrywaniem i ten i mój głos i słowa będą bardziej y, czytelne, to będę więcej takich ciekawostek po prostu y, wskazówek. Może komuś pomoże, może okaże się pożyteczne, potrzebne. Jest to, słuchajcie, bardzo też szczególny dzień, ponieważ ten dzień ma w sobie też pomoc kobietom.
Czyli wszystkim tym, którzy mają jakieś zobowiązania, zwłaszcza mężczyźni, którzy mają w swoim obiegu życiowym wszystko to, co jest związane z pomocą po prostu kobietom, bycia przydatnym dla kobiet, załatwienia spraw jakichś karmicznych, czy też po prostu. Dzisiaj radzę panom, dlatego że ta energia może wesprzeć, zwłaszcza starszy, starszy, starszym kobietom. Dlaczego o tym tutaj mówię? No i znowu dygresja, których miało tutaj tak zwanie nie być. Na, także kiedyś być może innym razem gdzieś o tym opowiem, choć na swoim kanale na YouTubie, na który Was zapraszam, często o tym powtarzam, że czasami spotykamy w życiu ludzi, zwłaszcza w dzisiejszych czasach mężczyźni, pewne rzeczy, żeby poszły do przodu, żeby się realizowali, bardzo potrzebna jest energia starszych kobiet. Nie da się jej ukraść, ją można dostać tylko z serca, traktując pewne sprawy z sercem. Nie zawsze to muszą być wasze mamy, wasze babcie, choć warto o to zadbać, tak? O, dlatego, że nie ma tej energii bardzo silnej, bardzo mocnej. Dzisiaj coraz więcej kobiet jest takich, które potrzebują opieki, które potrzebują wsparcia, które potrzebują partnerstwa i o tym ten, tak jakby ta energia, tak jakby jest dwadzieścia trzy i trzydzieści dwa. W sumie one dają po prostu, jakby jej nie liczyć, to będzie piątka, czyli dzień, kiedy jest dużo ruchu, dużo zamieszania. Można coś pominąć. No i spójrzmy teraz na energetykę dzisiejszego dnia. Dziesiąteczka monet. Widzicie? To jest właśnie to, o czym wspominałam już, już yy, mówiąc, że nie ma tutaj, tak, yy, ani w tej numerologii, ani w tej energii, a jednocześnie ona jest. I uważajcie na wszelkiego rodzaju, też to, to tutaj troszkę się minęłam, tak, na pożyczki, na... Ym, na długi, na wszystko to, co może spowodować dług, nawet finansowych. Dlatego ten kolor właśnie w tym odcieniu to jest kolor po prostu tak zwany wszystkiego, co jest związane z jakimiś długami, ale też ma w sobie ten program spłaty. To jest wyższa racja, kiedy my pożyczamy lub dajemy i liczymy się, że coś może nie być dla nas, może do nas nie wrócić po prostu, że jest to duże ryzyko. To on ma w sobie. Więc jest, a ogólnie jest dziesiątka monet, czyli wszyscy e, czują się, że mają, czują, mogą planować różnego rodzaju wydatki, mogą wiedzieć, ile wam jeszcze, do czego jeszcze brakuje na to, co sobie założyliście, że ma wam dzisiejszego. To jest dzisiejszy dzień, który rozpoczyna, e, otwiera was na możliwości e, poprawienia jakiejś jakości, kupienia czegoś, tak, spożytkowania swoich własnych środków z pewną dozą tego, że wiem, że mam to źródło i to źródło będzie dzisiejszy dzień budował dla was, który mówi, że zawsze, i to dzisiaj <laughs> teraz się już rodzi, tak, że nie muszę już pożyczać, tak, że mogę i mam źródło odnawialne jakby, nie mówię tu o dochodzie pasywnym, tylko o tym, co mówi o tym, że aha, ale tutaj średnio już wiem, że mniej więcej tyle i tyle zarabiam, już jestem na tyle pewny, pewna, że wiem, że nawet jak coś się spadnie, to jeszcze będzie to jakaś możliwość. Bardzo pieniężny dzień, mimo że tego może nie być widać. Wspierająca energia to dziewiątka kielichów, tak, czyli energia poznania, zobaczenia wyjątkowości ludzi w grupie. Poznanie Jednocześnie umiejętność zajęcia swojego miejsca, niewyróżnianie się. To nie jest opcja taka, przepraszam uprzejmie, chociaż dla bardzo niewielu osób pewnie będzie, jak jesteś wśród wron, kraczek one, albo uważaj, kiedy jesteś gościem, kiedy tutaj nie wrócisz, jesteś tylko na jakiś czas, więc trzeba uważać na swoje zachowanie, na wybicie tej grupy. Dzisiaj można zdobyć wiedzę, jak inni to robią, jak inni coś pozyskują w życiu, jak, czy to jest łatwo, czy to jest trudno, czy to jest w ogóle dla was do osiągnięcia, czy nie. I uwaga przez, przed krytyką i uwaga, żeby nie stać się pijanym wujkiem na weselu. Jest to też w ogóle opcja wypracowania pewnych relacji z dziesiątki monet, które pozwalają ułożyć na długo pewne kwestie jakby finansowe. Energia, na którą trzeba wziąć, no właśnie, gwiazda odwrócona. Uwaga, żeby dzisiaj nie gwiazdożyć, to musi być ze sfery tak zwanej duchowej. To jest też dzień, w którym powinniśmy dojrzeć, albo układa się wszystko to, przyhamuje, utemperuje i dzięki Bogu albo się potkniecie, albo gdzieś nie zdążycie. Właśnie dlatego, żeby tak jakby samo życie, sama e, mm, jakby świętość zejdzie dzisiaj, <laughs> żebyście nie zrobili czegoś nie do końca tak zwanie okej. To jest taka energia, która podporządkuje niektórych, więc nie martwcie się, kiedy coś nie idzie, kiedy nie możecie gdzieś być, kiedy nie możecie się wykazać. Czasami trzeba troszeczkę pobyć w tłumie i wykazać się tylko swoją działalnością. Pamiętajcie o pomocy, tak? Dla kobiet, dla ludzi. Bądźcie też wyrozumiali dla tych, których traktuje się też po prostu jak takie dzieci, albo tak jak się kupuje. Tak, tak. O. Więc tak jakby to jest dzień po to, żeby zauważyć to, co najważniejsze. Jest to też dzień taki, w którym właśnie trzeba uważać, żeby nie wpakować się w jakiś długi kredyt w banku. Najpierw trzeba wiedzieć, rozpoznać. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Mam taką nadzieję. No i to, że okaże się to pożyteczne.